Drodzy seniorzy, czy słyszeliście już najnowszą wiadomość z MOPS-u? To może nie dotyczyć Was bezpośrednio, ale ma ogromne znaczenie dla Waszych dzieci, wnuków, a nawet prawnuków. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej właśnie ogłosił podwyżkę zasiłku porodowego aż o czterysta osiemdziesiąt złotych. Tak, dobrze słyszeliście, młode rodziny mogą teraz liczyć na większe wsparcie finansowe przy narodzinach dziecka. Ale uwaga, nie każdy wie, że ten zasiłek to nie tylko jednorazowe pieniądze. To także forma pomocy, która może odciążyć młodych rodziców w tych pierwszych trudnych tygodniach po narodzinach. A teraz, gdy kwota została zwiększona, zainteresowanie jest ogromne i niestety nie każdy wie, jak poprawnie złożyć wniosek, by nie stracić tych pieniędzy. Dlatego w tym filmie krok po kroku pokażemy Wam, dla kogo dokładnie przysługuje to świadczenie, jakie dokumenty trzeba przygotować, gdzie należy złożyć wniosek i na co uważać, żeby nie dostać odmowy. Jeśli macie dzieci lub wnuki, które spodziewają się maluszka, koniecznie przekażcie im te informacje. Może to właśnie dzięki Wam zdążą skorzystać z tej podwyżki, zanim będzie za późno. Zostając z nami do końca, dowiecie się również, jakie inne formy wsparcia rodzinnego MOPS planuje jeszcze w tym roku, a niektóre z nich mogą Was naprawdę zaskoczyć. Więc zanim przejdziemy do konkretów, mamy małą prośbę, kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki temu jeszcze więcej osób, być może Waszych bliskich, dowie się o tej ważnej zmianie. Zaczynamy! No dobrze, kochani, przechodzimy teraz do konkretów. Jeśli jesteście z nami, to znaczy, że temat podwyżki zasiłku porodowego Was zaciekawił. I słusznie. Bo mimo że to świadczenie kierowane jest do młodych rodziców, to rola babci i dziadka w życiu nowonarodzonego dziecka jest nie do przecenienia. Często to właśnie wy jesteście pierwszymi, którzy wspierają młodych, czy to radą, czy pomocą, czy czasem nawet finansowo. Dlatego warto wiedzieć, na co mogą liczyć wasze dzieci czy wnuki, bo może to też odciążyć was i wasz domowy budżet. Zacznijmy od podstaw. Czym w ogóle jest ten zasiłek porodowy, zwany również becikowym? To jednorazowe świadczenie wypłacane z budżetu państwa, które ma na celu wsparcie młodych rodziców w pierwszych dniach po narodzinach dziecka. Wiadomo, ile kosztuje wyprawka, pieluchy, ubranka, łóżeczko, wózek, fotelik samochodowy. A to wszystko trzeba mieć praktycznie od razu. Kiedyś tysiąc złotych becikowego było dużym zastrzykiem gotówki, ale przez inflację, wzrost kosztów życia i ceny produktów dziecięcych ta kwota po prostu przestała wystarczać. I właśnie dlatego MOPS ogłosił bardzo ważną zmianę, zasiłek porodowy wzrósł o czterysta osiemdziesiąt złotych. To oznacza, że teraz młodzi rodzice mogą otrzymać łącznie tysiąc czterysta osiemdziesiąt złotych. To już suma, która naprawdę może zrobić różnicę w tym trudnym, emocjonalnym i kosztownym momencie. Wyobraźcie sobie, ile można za to kupić: zapas pieluch na kilka miesięcy, nowy wózek albo porządną kołyskę. Ale i tu ważna sprawa, żeby otrzymać to świadczenie, nie wystarczy po prostu urodzić dziecko. Trzeba spełnić określone warunki i złożyć odpowiedni wniosek w wyznaczonym czasie.
I właśnie w tym miejscu wiele młodych rodzin się gubi. Albo nie wiedzą, że można dostać więcej pieniędzy, albo robią błędy we wnioskach, przez co świadczenie zostaje odrzucone. A czasami po prostu dowiadują się za późno, kiedy termin już minął. Dlatego jeśli macie kogoś w rodzinie, kto niedawno został rodzicem albo spodziewa się dziecka, bardzo ważne, byście im to wszystko przekazali. Bo ta wiedza może naprawdę pomóc. Zacznijmy od pierwszego kroku, kto może otrzymać podwyższone becikowe? Świadczenie przysługuje każdej matce, ojcu lub prawnemu opiekunowi dziecka, pod warunkiem, że dochód na osobę w rodzinie nie przekracza określonego progu, aktualnie jest to tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa złote netto na osobę. Oznacza to, że wiele młodych par, szczególnie tych na początku drogi zawodowej, z powodzeniem się kwalifikuje. Co ważne, wniosek musi zostać złożony w ciągu dwunastu miesięcy od dnia narodzin dziecka i nie dzień później. Jeśli ktoś się spóźni, to nawet najlepszy powód nie pomoże, świadczenie po prostu przepadnie. A jak złożyć taki wniosek? Najlepiej udać się do najbliższego oddziału Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej lub Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w zależności od miejsca zamieszkania. W wielu miastach i gminach można też zrobić to przez internet za pomocą profilu zaufanego, co jest ogromnym ułatwieniem dla tych, którzy mają małe dziecko w domu i nie mają jak ruszyć się z wózkiem. Do wniosku trzeba dołączyć kilka dokumentów: akt urodzenia dziecka, dokument tożsamości, zaświadczenie lekarskie potwierdzające, że matka była pod opieką medyczną co najmniej od dziesięciu tygodnia ciąży, a także zaświadczenie o dochodach. Czasami trzeba też dostarczyć oświadczenie o wspólnym zamieszkaniu czy informacje o innych członkach rodziny. Brzmi skomplikowanie? Może trochę, ale w urzędach są pracownicy, którzy krok po kroku pomogą wszystko wypełnić. Warto tylko wcześniej zadzwonić i umówić się na konkretny termin, wtedy uniknie się kolejek i nerwów. I tu znowu, kochani, ogromna rola dla was, seniorów. Wiem, że wielu z was ma doświadczenie z urzędami, potrafi poradzić sobie z dokumentami i zna się na formalnościach. To nieoceniona pomoc dla młodego pokolenia, które często czuje się zagubione wśród formularzy i urzędniczego języka. Możecie pójść z wnuczką czy zięciem do urzędu, możecie pomóc w wypełnieniu wniosku, przypomnieć o terminach. Naprawdę wasza obecność w takich chwilach daje młodym ogromne wsparcie. Warto wspomnieć też o tym, że niektóre samorządy oferują dodatkowe lokalne becikowe, czyli niezależne świadczenie finansowane z budżetu gminy czy miasta. I tutaj kwoty bywają różne od dwieście złotych do nawet tysiąc złotych. Ale uwaga, o te pieniądze trzeba wystąpić osobno, bo to zupełnie inne świadczenie niż to z MOPS-u. Więc jeżeli wasze dzieci czy wnuki mieszkają w Warszawie, Krakowie, Gdańsku czy nawet w mniejszych miastach, warto sprawdzić w lokalnym urzędzie, czy i jakie świadczenia oferują. Czasem nawet pracownicy MOPS-u nie informują o wszystkich dostępnych formach pomocy, więc najlepiej zapytać samodzielnie. A teraz, jeśli pozwolicie, chciałbym poruszyć jeszcze jeden ważny aspekt. Ta podwyżka o czterysta osiemdziesiąt złotych to nie tylko gest finansowy. To także sygnał, że państwo zaczyna zauważać potrzeby młodych rodzin.
W czasach, kiedy coraz mniej dzieci się rodzi, kiedy wiele młodych ludzi odkłada decyzję o posiadaniu potomstwa ze względu na koszty życia, takie wsparcie naprawdę ma znaczenie. I choć dla niektórych może się wydawać, że to i tak za mało, to jednak każda pomoc się liczy. A kiedy do tego dołożymy waszą pomoc, a wasze doświadczenie, czas, cierpliwość i miłość, to młoda rodzina naprawdę ma szansę wystartować dobrze. Zresztą sami wiecie najlepiej, jak to było kiedyś. Pamiętacie, jak rodziły się wasze dzieci? Jak trzeba było wszystko załatwiać, kombinować z wyprawką, pożyczać ubranka od sąsiadki, szykować pieluszki tetrowe. Dziś jest inaczej, ale też niekoniecznie łatwiej. I dlatego każda forma wsparcia, czy to z mopsu, czy z waszego serca, jest bezcenna. Na zakończenie tej części chcę was jeszcze raz zachęcić, rozmawiajcie z dziećmi i wnukami. Pytajcie, czy złożyli wniosek. Zapytajcie, czy wiedzą o tej podwyżce. Czasem taka rozmowa może ich zmotywować, przypomnieć o ważnym terminie albo po prostu sprawić, że poczują się mniej samotni w tym całym procesie. A już za chwilę opowiem wam o tym, jakie kolejne świadczenia mogą być wprowadzone jeszcze w tym roku i które z nich mogą dotyczyć również was, seniorów. Tak, dobrze słyszeliście. Mówi się coraz więcej o dodatkach pielęgnacyjnych, rozszerzonych ulgach zdrowotnych i jednorazowych dopłatach dla emerytów. Ale o tym za chwilkę. Zanim przejdziemy dalej, przypomnę tylko jedno, jeśli ten film jest dla was wartościowy, jeśli czujecie, że takie informacje mogą komuś pomóc, dajcie łapkę w górę. To nic nie kosztuje, a dzięki temu więcej osób dowie się o tej ważnej zmianie. A może właśnie dzięki temu wasza córka, wnuczka czy sąsiadka dostanie te dodatkowe czterysta osiemdziesiąt złotych, które zrobią różnicę. Zostańcie z nami, będzie jeszcze ciekawiej.